Witajcie, witajcie kochane. Zapraszam dzisiaj do kolejnego filmu w naszych naturalnych warunkach w, szkole, w cyklu Poznajmy Fitza do pielęgnacji okolic oczu, do demakijażu. Fitz przygotował dla nas kilka produktów, produktów dla bardzo wrażliwych skór, do, dema-, do demakijażu, makijażu wodoodpornego i zwykłego. Ale szczególnie chciałam Wam opowiedzieć o takim jednym olejku do dem-, do demakijażu oczu, który jest absolutnie moim faworytem, który oprócz tego, że codziennie pięknie nam zmywa makijaż, nie szczypie w czasie używania, to jeszcze cudownie pielęgnuje rzęsy. One zaczynają rosnąć fajnie, one się wzmacniają, błyszczą i naprawdę tak, nie zrażajcie się, psy właśnie opanowały nasze stanowisko nagraniowe i będą tu chodzić, popiskiwać. Zapraszam Was do, do wypróbowania tego olejku, który bardzo łatwo się stosuje, bo na wilgotny wacik wystarczy dosłownie kropelka, dwie i usuwamy bardzo skutecznie cały mm, makijaż y, oczu, bez szczypania, co ważne, czyli wszystkie panie, które mają problem z tym, że te okolice oka są bardzo wrażliwe i oczy reagują źle na wszystkie składniki albo inne produkty, to tutaj znajdą ukojenie, a oprócz tego jeszcze będą miały piękne, długie rzęsy. Zapraszam do zostawiania komentarzy, zaglądajcie na nasz kanał YouTube'owy, sprawdzajcie, co tam jest, no i zostawiajcie swoje opinie, czego poszukujecie, czego szukacie, o czym jeszcze mamy zrobić filmik. Bardzo dziękuję, do zobaczenia.